Witajcie! Po ubiegłotygodniowym szaleństwie nie zwalniamy tempa. Kolejne gry czekają przecież, by przyjrzeć się im z bliska. Zaczynamy! W poniedziałek wystartuje nasz tydzień z Sacred dwa The Fallen Angel. Gra wyczekiwana może nie aż tak jak trzecie Diablo, ale ten kultowy już hack and slash doczekał się kontynuacji. W grze zaszło sporo zmian, a my zamierzamy je wam przedstawić. We wtorek czas na nietypową produkcję. Mad World to brutalna gra akcji umieszczona w komiksowych realiach. Sam wydźwięk gry może kojarzyć się z serią G T A, jednak zabieg stylistyczny pokazujący świat w czerni i bieli z olbrzymią domieszką czerwonej krwi może sprawić, że doczekamy się niezwykle klimatycznego tytułu. Jedyny pierścień wyruszył, aby dopełnić swe przeznaczenie. Jednak w ogarniętym wojną świecie poza główną sceną rozgrywają się dziesiątki batalii będących dramatami w swej własnej skali. Tak epicko można przedstawić założenia dla Lord of the Ring Conquest, gry nawiązującej do prozy Tolkiena i filmowej sagi Petera Jacksona. Z naszej czwartkowej zapowiedzi dowiecie się, jak ma wyglądać wersja wydarzeń widziana oczami maluczkich. W piątek zaś rozpoczniemy nasz weekend z piłkarzykami, czyli starcie między najnowszymi odsłonami serii FIFA i Pro Evolution Soccer. Co oferują obie gry? Jak wiele je łączy, a ile dzieli i w czym jedna może być lepsza od drugiej? Czekajcie, o wszystkim opowiemy na koniec tygodnia.
Trzecie urodziny Gram kropka p l już za nami, ale to jeszcze nie koniec świętowania. Wciąż macie szansę zdobyć wspaniałe nagrody z konkursu urodzinowego. Jak? Wystarczy odpowiedzieć na osiem nietrudnych pytań, a złota edycja gry Fear wraz z gadżetami lub jeden z Gears of War ze wspaniałymi dodatkami może trafić w wasze ręce. Pamiętajcie również o udziale w konkursie Saints Row dwa. Cała zabawa składa się z trzech części, a każda z nich porusza inne, w taki czy inny sposób związane ze światem gry, zagadnienia. Na zwycięzcę czeka prawdziwe cacko, konsola PlayStation trzy. Będziesz świętym czy grzesznikiem? Wybór należy do ciebie. Zapraszamy także do konkursu Efekt Serii z Ekstraklasyką, Topsolerem oraz platynową kolekcją w roli głównej. Po zarejestrowaniu na gram kropka p l gier z wyżej wymienionych serii C D Projekt należy odpowiedzieć na zadane tam pytanie. Warto, bo do zgarnięcia czeka aż tysiąc nagród. Efekt serii gram kropka p l. Na koniec nadeszła pora na spora, czyli na przedstawienie potworów w kolektywie, a mowa tu o Spore Center, stronie dotyczącej wielkiego przeboju Willa Wrighta. Klikajcie na spor gram kropka p l.
Do zobaczenia na gram kropka p l.